Cześć, witajcie. Dzisiaj taki niespodziewany gość, Husqvarna trzysta pięćdziesiąt trzy. Dlaczego niespodziewany gość? Bo jest to pilarka z dystrybucji ze wschodu. Nie jest to nasza krajowa dystrybucja. Od pewnego czasu i na YouTubie, jak również na różnych portalach można spotkać pilarki pochodzące z Ukrainy, czy gdzieś tam z Białorusi. Ogólnie chodzi tutaj, aby te pilarki były spoza Unii Europejskiej. Dlaczego cieszą się takim zainteresowaniem i dlaczego generalnie te oferty są mm, atrakcyjne? No właśnie, to czy są atrakcyjne, to o tym też porozmawiamy. Dzisiaj troszeczkę bardziej teoretycznie. Z tego względu, że sam śledzę troszeczkę rynek tych pilarek, a z racji tego, że dość sporo tych różnych pilarek przez moje ręce przechodzi, jeśli chodzi o naprawy i przeglądy, bo nie zajmuję się handlem pilarkami. Natomiast no, nie da się ukryć, że szukamy sobie urządzeń tanich. Chcemy wydać jak najmniej, a mieć urządzenia jak najlepsze. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć temat właśnie związany z zakupem takiej pilarki gdzieś na jakiejś aukcji od osoby prywatnej, która taką pilarkę przywiozła, czy to z Ukrainy, czy to z Białorusi. Ogólnie chodzi o rynek jakby zewnętrzny, poza Unią Europejską. I dlaczego tak się dzieje? Co się stało z naszym krajowym rynkiem, z naszymi autoryzowanymi punktami, czy też co się stało z pilarkami? Dlaczego szukamy sobie czegoś gdzie indziej e, i próbujemy, że tak powiem, szukać dziury w całym. Kolejnym tematem to jest temat tego, czy takie pilarki mogą być problematyczne. Czy możemy z nią mieć jakiś problem i jak sobie radzić? Bo ta pilarka nie trafiła do mnie tylko po to, żeby sobie o niej poopowiadać. Tylko coś się z nią dzieje, tak? Klient ma pewne podejrzenia, zauważył niepoprawną pracę i automatycznie chce coś z tym zrobić, chce to zweryfikować i sprawdzić. Dlatego też pomyślałem, że warto sobie o kilku rzeczach na samym początku powiedzieć, być może kogoś troszeczkę ostrzec przed pewnymi konsekwencjami zakupu takiej pilarki albo co powinniśmy zrobić po zakupie. Na samym początku chciałbym Wam zaprezentować tą pilarkę, pokazać jak wygląda, że nie jest to egzemplarz wyżyłowany, wypracowany, który już tam coś naprawdę widział. Jest to nowa pilarka. Klient tutaj poinformował mnie o tym, że pracowała około dwudziestu minut do pół godziny. Wszystkie Tak powiem, potrzebne informacje, jakiś kod kreskowy, jakieś tam naklejeczki ta pilarka posiada. Oczywiście patrzymy tu pod ten kabłąk, tu jest tabliczka. Wezmę kamerkę, może uda się tą tabliczkę tutaj chwileczkę pokazać lepiej. Husqvarna trzysta pięćdziesiąt trzy S N, podany numer, numer seryjny, Husqvarna, yy, Sao Carlos, Brazil. Te pilarki składane są w Brazylii i cały czas dostępne e, poza Unią Europejską. Nie trzeba też nikomu, myślę, że przedstawiać tej pilarki z tego względu, że te pilarki były u nas też dostępne, powiedzmy, że dwadzieścia lat temu. Tak, one się cieszyły bardzo dużą popularnością. Jest to sprzęt profesjonalny. Pilarka bardzo, naprawdę bardzo fajna. Te pilarki były u nas, były trwałe pilarki, bardzo fajne urządzenia do pracy. I dlaczego jakby zostały wycofane z naszego rynku krajowego? No a właśnie za sprawą norm emisji spalin, które Unia na nas też narzuciła i tutaj trzeba było kombinować, co tu zrobić z tymi pilarkami, żeby one były bardziej ekologiczne, te pilarki, tą, te normy do wymagań unijnych. To wyeliminowało z naszego rynku bardzo dużą gamę sprzętu, który można było sprzedawać, który mogliśmy kupić. W tej chwili wszystkie urządzenia są tak robione, aby te normy spełniały, a to spowodowało wycofanie z rynku tych starych, sprawdzonych konstrukcji. Jednak poza rynkiem Unii Europejskiej te pilarki są dalej dostępne, dalej są składane tak, jak były składane kiedyś i właśnie, no, możemy je znaleźć gdzieś w serwisach aukcyjnych, czy gdzieś w sieci, jakieś sklepy, które, czy osoby prywatne, które sprzedają te urządzenia lub bezpośrednio, nie wiem, być może można by zamówić prosto z serwisu Husqvarny na Ukrainie czy na Białorusi taką pilarkę. Co zyskujemy? Bo to jest też, myślę, że temat istotny. Porównując ceny sprzętu podobnej mocy, podobnych modeli, jeśli chodzi o modele profesjonalne, Husqvarny, na rynku naszym europejskim, w autoryzowanym serwisie, to na pewno zauważymy, że są to pilarki dużo droższe. Tutaj jest szansa, że taką pilarkę, gdybyśmy chcieli porównać ceny na Ukrainie, możemy kupić dużo taniej. Za chwilę to Wam przedstawię. Jestem na ukraińskiej stronie, oficjalnej stronie Husqvarny. Tutaj możemy przeglądać wszystkie modele, które są dostępne tam na Ukrainie na przykład, z aktualną ceną. Eee, jak również Jestem na polskiej stronie, oficjalnej stronie Husqvarny, gdzie też możemy znaleźć modele, które są w ofercie u nas w kraju, że tak powiem, czy na terenie Unii Europejskiej, plus to, że mamy tutaj też podane ceny aktualne. Dla przykładu, tak na szybko, żeby teraz tylko pokazać tą różnicę, no na pewno nie znajdziemy tutaj tych starszych pilarek typu właśnie trzy pięć trzy, czy też innych Husqvarna, jeśli chodzi o polską dystrybucję. No ale możemy porównać sobie na przykład, jak to wychodzi cenowo między nową, taką współczesną pilarką u nas, a na Ukrainie i widzimy, jaka jest różnica. Oczywiście ta różnica ceny nie bierze się tak znikąd całkiem, tylko są to też pewne marże, są to opłaty celne, bo tutaj też myślę, że trzeba by zastanowić się nad tym, czy przewożąc taką pilarkę, kupując ją na przykład w autoryzowanym punkcie we Lwowie, tak, do którego mam stąd, że tak powiem, całkiem niedaleko, bo zaledwie w linii prostej jakieś pięćdziesiąt kilometrów. Natomiast, no właśnie, czy to cło musimy opłacić, czy nie musimy, bo to też może mieć wpływ na całkowity koszt. Ale powolutku. Mamy tutaj Husqvarnę trzysta pięćdziesiąt trzy, czyli tą pilarkę, o której dzisiaj rozmawiamy. Mamy podaną cenę w hrywnach dziewiętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć hrywien. Tyle kosztuje w oficjalnym punkcie Husqvarny we Lwowie. dziewiętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć hrywien to jest tysiąc siedemset siedemdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy. Nie wiem, ile by kosztowała współcześnie ta pilarka u nas, gdyby była w ofercie, więc tutaj nie mamy jeszcze tego odniesienia. Tutaj natomiast ta cena wychodzi bardzo atrakcyjnie i taką pilarkę za te pieniążki warto by było kupić. Ale zróbmy taki, mm, takie porównanie z inną pilarką. Mamy pięćset pięćdziesiąt X P, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. To jest dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa złote i dziesięć groszy. I zobaczmy, ile pięćset pięćdziesiąt kosztuje u nas. Tutaj mamy X P Mark dwa. Jeszcze nie to, o tutaj. pięćset pięćdziesiąt, tak? O ta wersja. Dokładnie. cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest raptem o dwa tysiące taniej. Czy opłaca się takie urządzenie kupić? No powiecie, że oczywiście. Oczywiście, no, jest to mm, okazja, nowa, oryginalna Husqvarna Kupiona właśnie gdzieś tam na Ukrainie przyniesie nam oszczędność w wysokości dwóch tysięcy złotych. Nawet kiedy musimy komuś zapłacić dodatkowo pięć złotych na przykład tej marży za sprowadzenie tej pilarki, właśnie ktoś pojechał do Lwowa, kupił kilka pilarek i sprzedaje to u nas. Możemy sobie samemu sprawdzić um, oferty w takich e, punktach właśnie na Ukrainie. Jeśli ktoś jest na tyle odważny lub mieszka blisko granicy, no to może sobie zrobić wycieczkę, pojechać, kupić, przywieźć. Tylko tak jak mówię, trzeba się zorientować w cle. Czy taka pilarka będzie podlegać ocleniu na granicy? Ewentualnie jak można by to przewieźć inaczej? Nie chcę nic sugerować, nie chcę nic podpowiadać. Jak to wygląda. Czasami na własne potrzeby oczywiście można przewieźć i nie ma problemu, jeśli przewozimy pewnie jedną rzecz. Myślę, że to nie byłoby związane z jakimiś dodatkowymi kosztami. Natomiast kiedyśmy przewieźli całą przyczepkę różnych pilarek i sprzętu stamtąd tutaj chcieli tym handlować, to też sytuacja będzie wyglądała inaczej. Nie wchodzę w tą tematykę, nie interesuje mnie to, ja się tym nie zajmuję, nie sprowadzam, nie, nie <laughs> mam zamiaru. Natomiast warto myślę o tym pomyśleć przed takim zakupem, przed taką decyzją. Oczywiście, jeśli kupujemy już tutaj na miejscu od kogoś, to sytuacja wygląda inaczej. No to ktoś bierze na siebie tę odpowiedzialność, że to przetransportował tutaj i tym handluje. Wróćmy jednak do naszego tutaj e, pięknego gościa i e, jeszcze zastanówmy się za wszystkimi za i przeciw. Z pewnością cena jak najbardziej jest za. Kupujemy takie urządzenie i mamy e, no, dużą oszczędność. Natomiast teraz jest to produkcja brazylijska, e, nie szwedzka. Nie produkujemy tego tutaj w Europie. Ktoś to składa w Brazylii. Koszty widocznie tej robocizny, montażu mogą wyglądać inaczej. Dlatego te mm, urządzenia u nas wychodzą drożej niż tam. Czy ma to związek z jakością? Czy możemy mieć tą pewność, że to części wszystkie są identyczne? Identyczne części jakościowo idą nam na Brazylię i identyczne idą nam, nie wiem, na inną ym, linię montażową położoną, znajdującą się gdzie indziej w Europie, czy gdzie indziej na świecie. Tego się nie dowiemy, musielibyśmy mieć te pilarki, powiedzmy, e, koło siebie z różnych źródeł. Tak, jedna jest z Brazylii, jedna jest, nie wiem, ze Szwecji, jedna jeszcze jest gdzie indziej i wtedy możemy porównywać jakby ten proces montażu, jak to jest montowane e, i z jakich to jest elementów, czy one są identycznie takie same. No, generalnie po numerze seryjnym możemy dojść do jakby jednej tej e, fabryki, e, do jednego e, <clears throat> producenta części, a kto od nich bierze i montuje. Więc generalnie tutaj te pilarki powinny być Wszystkie identyczne. Natomiast dobrze by było sobie to też przeanalizować, poszperać gdzieś tam w sieci, poczytać o tym, żeby czasami nie było jakichś wątpliwości. Ja osobiście nie prowadziłem tego typu zabiegów, nie porównywałem tych pilarek jako tako, jeśli chodzi o e, ich jakość. Natomiast dobrze jest to mieć na uwadze. Kiedyś słyszałem ponoć taką opinię, że tam w Brazylii to tak też nie do końca to wszystko wygląda. Ale nieważne, nie, nie, nic nie sugeruję, nie, nie, nie chcę, żebyście mi odebrali, że ja coś krytykuję, yy, albo że jakoś specjalnie jestem nastawiony sceptycznie do pewnych rozwiązań. Yy, sami widzieliście cenę tego urządzenia i myślę, że to, za te pieniążki, gdybym miał sobie wybrać teraz pilarkę i kupić, nie wiem, drugą pięćset sześćdziesiąt, to wolałbym ją kupić na Ukrainie niż tutaj, yy, widząc różnicę w cenie, tak? Gdzie mógłbym mieć praktycznie yy, tam dwie w cenie tutaj jednej. Co jeszcze? Bo tu myślę, że nie ma co dyskutować. Cena czyni cuda, jak to yy, ktoś kiedyś powiedział i e, faktycznie trochę tak jest, jeśli chodzi o nas. Potrafimy dużo rzeczy zrobić e, lub przymknąć oko, jeśli mówimy o cenie. E, no dobrze. Teraz tak. O czym musimy pamiętać, kupując takie urządzenie? Przede wszystkim te pilarki nie są objęte serwisem gwarancyjnym, gwarancją u nas. Czyli jeśli sobie ją przywieziemy spoza terytorium Polski, to żaden serwis nie ma obowiązku nam tej pilarki przeglądać na gwarancji. Jeśli coś się stanie, coś się zepsuje, nikt nam nie uwzględni gwarancji. Mało tego, bo w tej chwili rozmawiając z kilkoma znajomymi z serwisów autoryzowanych, też podzielili się taką mm, wiedzą ze mną na temat obecnie napraw gwarancyjnych, czy też przeglądów gwarancyjnych. Jeśli sobie kupimy Husqvarnę, nie wiem, pięćset sześćdziesiąt przez internet i nagle coś w niej się uszkodzi, zepsuje, to już tak łatwo nie odniesiemy jej do serwisu lokalnego, tak? Bo no, prosta sprawa. Chciałeś mieć gwarancję na swoje urządzenie, trzeba było ją kupić w tym punkcie stacjonarnym gdzieś najbliżej nas, a nie szukać oferty o sto, sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych tańszej gdzieś tam w internecie, gdzie no, nie wiemy nic o tym urządzeniu tak naprawdę, czy o tym sklepie, czy też o tym, czy pilarka przeszła mm, serwis zerowy, ale o tym też za chwilkę. Także ja sam nie dziwię się autoryzowanym serwisom, że nie chcą serwisować czy przeglądać na gwarancji urządzeń zakupionych gdzieś tam w, w sieci. Ponoć już serwisy Stihl nie oferują czegoś takiego i usługa nawet naprawy gwarancyjnej będzie wiązała się z tym, że klient będzie musiał ponieść koszty tej naprawy i tego typu operacje nie będą uwzględniane jako naprawa gwarancyjna świadczona przez serwis za darmo. A jak nie, no to odsyłamy sobie pilareczkę tam, gdzie ją kupiliśmy i niech tam się martwią, jeśli ktoś za nią poręczył i, i tą gwarancję udzielił. Natomiast tutaj jest sprawa jeszcze inna, bo ta pilarka jest spoza jakby naszego rynku, no więc, no więc generalnie nikt za nią odpowiedzialności nie weźmie. E, chyba że tam na Ukrainie, gdzie ją sobie kupiliśmy i mamy dokumenty na to, że tam została kupiona. Także tutaj nie wiem, czy komuś by się chciało jechać na Ukrainę, żeby tą gwarancję, na tej gwarancji tą pilarkę e, przeglądać, robić czy naprawiać. To musimy sobie wziąć już, powiedzmy, na swoje barki, wiedząc, że skoro zaoszczędziliśmy tysiąc czy dwa tysiące na zakupie nowej pilarki, to stać nas będzie na jej naprawę. Nieważne, czy ona się zepsuje z winy konstrukcji, czy z naszej winy, to już jest obojętne. Kupiliśmy taniej, to też miejmy to z tyłu głowy, że każda awaria będzie się wiązała z tym, że pokrywamy ją sobie z własnej kieszeni. I teraz kolejna sprawa, jakość urządzenia, bo myślę, że to też jest istotna kwestia, aby o tym porozmawiać. <clears throat> Dobrze pamiętamy czasy, myślę, że większość z nas, kiedy takie firmy jak Stihl, Husqvarna, Dolpima, Dolmar to były firmy, których urządzenia przede wszystkim były znane z trwałości, jakości, dobrego wykonania. Z pewnością pamiętamy takie pilarki jak Stihl zero dwadzieścia sześć, zero trzydzieści sześć, modele na przykład A V, czy podobnie jak stare Husqvarny, chociażby model pięćdziesiąt pięć czy pięćdziesiąt jeden. Były znane z tego, że były to dość trwałe, dobrze wykonane urządzenia. I uważam, czy też zaobserwowałem coś takiego, że w dalszym ciągu my próbujemy wspominać tamte czasy i tamte urządzenia. No i tutaj zaczyna się poszukiwania urządzeń, które by jeszcze, że tak powiem, reprezentowały tą grupę urządzeń sprzed dwudziestu do trzydziestu lat. Z racji, że nie możemy ich znaleźć tu na europejskim rynku, to szukamy poza granicami Unii Europejskiej tych urządzeń, które są dostępne. Tak jak dzisiejszy gość Husqvarna trzysta pięćdziesiąt trzy. I tutaj należałoby przede wszystkim zastanowić się nad tym, czy to, że ta pilarka wygląda tak jak ta sprzed trzydziestu lat czy dwudziestu lat, to czy tak samo dokładnie z takich samych materiałów została wykonana. Bo to, że ona jest technicznie, jeśli chodzi o swoją budowę, o rozwiązania, zrobiona identycznie jak ta sprzed trzydziestu lat, to nie do końca jest to Też ta sama jakość części. I teraz może się okazać, że kupując taką Husqvarnę trzysta pięćdziesiąt trzy, ona nie wytrzyma nam tyle, co Husqvarna sprzed trzydziestu lat trzysta pięćdziesiąt trzy. O tym też musimy pamiętać. I być na to gotowym, że trzeba wziąć pod uwagę to, że takiej pilarce musimy poświęcić troszeczkę więcej uwagi. To znaczy częściej ją serwisować, przeglądać, zwracać uwagę na różne właśnie jakieś tam symptomy, które ona może nam dawać. Tak jak w tym przypadku, ale do tych zastrzeżeń odnośnie tej pilarki, e, wrócę w następnym materiale, który będzie z przeglądu i diagnostyki tej pilarki. Co jeszcze a propos takiej pilarki? Biorąc pod uwagę właśnie, że te części mogą być zrobione identycznie, ale niekoniecznie z identycznego materiału, ale chodzi mi tu o takie podzespoły jak gaźnik, łączniki, przewody paliwowe, czy ogólnie cylinder, tłok, pierścienie, wał, cała skrzynia korbowa. To są najważniejsze części takiej pilarki, które jeśli będą wykonane troszeczkę słabiej, troszeczkę gorzej, to na pewno będzie to miało odbicie w jej żywotności. Kolejną sprawą, jeśli jesteśmy już w temacie części, <clears throat> to dobrze jest przed zakupem takiej pilarki gdzieś za wschodniej granicy przeanalizować dostępność części. Czy na przykład są dostępne jeszcze oryginalne części do trzysta pięćdziesiąt trzy, czy do innej Husqvarny, którą chcielibyśmy kupić właśnie z innego źródła niż nasze krajowe. I tutaj możemy się zdziwić, że na przykład do danego modelu części są nieosiągalne, a na przykład oficjalny dystrybutor Husqvarny w Polsce nie sprowadzi nam tych części do nas i je nam nie sprzeda. I wtedy będziemy szukać znowu jakiegoś źródła części spoza e, naszych granic. Ja osobiście przyznam się, że nie sprawdzałem i nie analizowałem dostępności części do trzysta pięćdziesiąt trzy. Być może jeszcze dostęp jest całkiem spory tych części u nas w oficjalnej dystrybucji i nie będzie z tym problemu. Natomiast warto wziąć sobie to pod uwagę, czy chcemy potem szukać tych części, czy nam się to będzie opłacać i czy tego oczekujemy po naszej pilarce, którą kupimy za kilkaset złotych taniej i czy to y, będzie dla nas y, pewnym usprawiedliwieniem potem różnych problemów z tą pilarką. Odnośnie problemów, jakie możemy spotkać i z czym się musimy zmierzyć po zakupie takiej pilarki. Z tego względu, że jest to pilarka kupiona z niewiadomego źródła. Wiemy, że jest to składane w Brazylii, wiemy, że pochodzi to z Ukrainy. Natomiast musimy o tym pamiętać, nie mamy tak zwanego przeglądu zerowego. Nikt tej pilarki nie odpalał, nikt nie sprawdzał parametrów pracy, nikt nie sprawdzał, czy ten gaźnik jest wyregulowany, czy trzeba taką regulację przeprowadzić.
Jest to świeżo, że tak powiem, z fabryki, w pudełku. Pierwsze uruchomienie, rozruch wykonujemy sami. O tym trzeba pamiętać, bo jeśli kupujemy pilarkę w jakimś lokalnym sklepie, to sprzedawca, jeśli to jest autoryzowany serwis, to powinien taki przegląd zerowy na swój koszt zrobić, czyli wlać troszeczkę paliwa, odpalić, sprawdzić, czy e, pompka oleju podaje olej na prowadnicę i łańcuch, czy obroty maksymalne takie e, są, jak e, zaleca producent, czy też nie ma innych problemów z uruchomieniem takiego urządzenia. I takie urządzenie powinno po pewnych jeszcze dodatkowych informacjach ze strony sprzedawcy być przekazane klientowi. Klient ma mieć pełną informację o tym urządzeniu, jak go używać, jakie stosować oleje, jak dotrzeć takie urządzenie i z podbitą kartą gwarancyjną powinien wyjść zadowolony ze sklepu. Natomiast kupując to sobie gdzieś tam, no to nie mamy tego przeglądu zerowego, nie mamy żadnej informacji oprócz instrukcji. A jeśli jest dorzucona do sprzedawanej pilarki, musimy sobie sami to poczytać i się doinformować. Natomiast w przypadku, no właśnie, regulacji gaźnika, no to musimy albo udać się do serwisu autoryzowanego lub innego serwisu, który posiada miernik i jakąś tam wiedzę, aby to urządzenie nam ustawić, sprawdzić, zweryfikować. No i tu się właśnie narażamy na dodatkowe koszty, bo jeśli to będzie pilarka z innego źródła, to każdy serwis oczywiście policzy sobie za taki przegląd zerowy. W zależności od zakresu, czy też cennika, jaki dany serwis ma, to te ceny mogą się wahać. Natomiast trzeba wziąć to pod uwagę, że taką operację prawdopodobnie trzeba będzie przeprowadzić. Tak jak w tym przypadku właśnie tej Husqvarny trzysta pięćdziesiąt trzy, prawdopodobnie taki przegląd zerowy nie został wykonany i pilarka jest do wyregulowania i do zweryfikowania. Są niektóre elementy, które być może trzeba będzie wymienić, lub może już się uszkodziły, lub może były uszkodzone. Tego nie wiemy, bo kupiliśmy pilarkę w ciemno po zdjęciu z internetu, tylko z e, sugestią, że jest to nowa pilarka przewieziona z Ukrainy. Naprawdę trzeba przy takich pilarkach, przy takich zakupach wziąć pod uwagę wszystkie za i przeciw, tak jak wspomniałem na początku, bo to, że kierujemy się tylko ceną i tym, tym przekonaniem, że to jest model, który był dwadzieścia lat temu, trzydzieści lat temu najlepszy na rynku i taką pilarkę chcemy mieć, bo jest och ach. Oczywiście chcielibyśmy w to wszystko też wierzyć i ufać temu, że tak jest. Natomiast tutaj przedstawiłem wam kilka argumentów za tym, że może być inaczej i nie mówię, że na pewno tak jest. Natomiast warto te yy, wszystkie zagadnienia sobie przeanalizować. Co gdyby trzeba było wyremontować, co gdyby trzeba było zrobić przegląd zerowy, co gdyby doszło do jakiejś awarii i trzeba nam i potrzebujemy jakiejś części. Co wtedy? Czy jesteśmy w stanie sobie poradzić z tym sami?
Czy możemy to ogarnąć? Czy mamy takie możliwości? Czy na przykład jesteśmy na to gotowi, że taką pilarkę trzeba będzie wsadzić pięćset złotych? Na przykład, załóżmy, tak, bo trzeba będzie coś wymienić, plus przegląd zerowy, plus coś tam jeszcze i tak dalej. Wyjdzie nas pięćset złotych. Czy jesteśmy na to gotowi, żeby tyle dopłacić i czy to faktycznie, e, jak się nam okaże, że sprowadzenie tej pilarki u nas i ktoś to sprzedaje plus pięćset złotych do tej ceny, którą wspomniałem na początku, plus pięćset złotych potem jakaś tam pierwsza regulacja, naprawy i takie jakieś tam drobiazgi, które trzeba będzie zrobić, bo a nuż coś tam nie domaga. Czy yy, powiedzmy dodatkowo tysiąc złotych do tej ceny jeszcze będzie atrakcyjny yy, przy zakupie tej pilarki. No i co, jeśli się okaże na przykład, że aktualnie te pilarki już tak jakościowo dobrze nie są wykonane i wcale nie kupujemy aż tak dobrze sprawnej, aż tak dobrze technicznie wykonanej pilarki, bo jestem przekonany co do jakości urządzeń sprzed dwudziestu do trzydziestu lat, natomiast obecnie nie wiem, nie mówię, że na pewno są źle wykonane, natomiast bo na razie jest to taki troszeczkę znak zapytania, jeśli chodzi o te pilarki. No dobrze, myślę, że wyczerpałem temat, który chciałem dzisiaj poruszyć. Jeśli mielibyście jakieś pytania, zastrzeżenia, uwagi, czy też swoje doświadczenia, to bardzo chętnie w komentarzach. Proszę piszcie, postaram się odpowiedzieć na ile to będzie możliwe, a może pojawi się jakiś ciekawy wątek właśnie związany z takimi pilarkami lub problemami, które Was napotkały przy zakupie takiego urządzenia i późniejszych naprawach. Też bardzo fajnie, abyście napisali kilka słów. Tyle na dziś, dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zachęcę do subskrypcji kanału i do wciśnięcia dzwoneczka, abyście byli na bieżąco w treściach, które publikuję, a z tą pilareczką zobaczymy się jeszcze raz już przy przeglądzie i diagnostyce. Zweryfikujemy sobie jej stan, sprawdzimy obroty i tak dalej. Zobaczymy, z czym to może się wiązać i jak to wygląda. Także jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Na razie, hej, cześć.